Cześć, witajcie moi drodzy. Dziś Wam powiem troszkę o pielęgnacji włosów. Jak powinniśmy zadbać o włosy teraz właśnie w zimę. Moi drodzy, w domu możemy fajnie zadbać o włosy właśnie olejowaniem. Kto mnie zna, i to wie, że jestem fanką naturalnych kosmetyków, jak również u mnie w salonie również są organiczne, naturalne kosmetyki. Więc moi drodzy, olejowanie, zadajecie mi pytanie bardzo często, czym olejować włosy, jak zmywać olej z włosów i co powoduje. Ja zawsze mówię, że olej jest najbardziej już od starożytności najlepszą taką bombą witaminową dla włosów, dla skóry głowy, już od starożytności nazywany płynnym złotem. Nie trzeba za miliony monet, moi drodzy, wydawać różnych produktów. Wystarczy naprawdę olej lniany, oleje roślinne na zimno tłoczone wybieramy, czyli moim takim najlepszym i najbogatszym w składniki mineralne jest olej lniany, zawiera witaminę E, kwasy omega-3, omega-6, więc pamiętajmy o tym najbardziej przy wyborze właśnie oleju. To jest właśnie olej lniany. Również może być z pestek winogron, ze słodkich migdałów, też ma bardzo dużo właściwości właśnie odżywczych. Co powoduje olejowanie włosów? Olejowanie jest praktycznie na każdy aspekt naszych włosów, począwszy od końcówka po czubek włosów. Możemy stosować na wypadanie włosów, bo też możemy stosować na skórę, przez co skóra jest bardziej pobudzona, stymulowana, poprawia się ukrwienie skóry głowy i też rzeczywiście włosy nie wypadają. Drugim takim efektem jest właśnie na końcówki, żeby nam się nie rozdwajały. Bardzo często w przypadku właśnie długich włosów, pań z długimi włosami, które mają właśnie problem z rozdwajającymi się końcami, też takie olejowanie będzie wskazane. Też jak wybieramy się na słońce, bardzo mocne promienie słoneczne, też pamiętajmy, żeby jednak ten olej położyć raz w tygodniu, żeby ten włos był bardzo fajnie nawilżony, przez co będzie mniej podatny na uszkodzenia właśnie takie termiczne. Moi drodzy, też właśnie przed wysoką temperaturą, żeby były włosy miękkie, sprężyste, przede wszystkim nawilżone i zregenerowane, bo to tutaj wszystkim wchodzi. Ja zawsze wkładę bardzo mocny nacisk w swojej pracowni na pielęgnację. Ja sama posiadam, jestem fanką, coś zawsze zmieniam, bardziej tutaj mówię o strzyżenia.
Też miałam włosy po pas i wiem, jak to wygląda i też bardzo liczy się dla mnie pielęgnacja, więc też pielęgnuję włosy. Olejowanie, pamiętajmy, nakładamy na włosy suche. Suche od czubka po skórę, po samą skórę włosów. Możemy jak najbardziej olejowanie nakładać na całą noc. Na całą noc nakładamy olej na suche włosy, zawijamy oczywiście jakimś czepkiem ochronnym, żeby nie wywrócić poduszki. I rano, słuchajcie, spłukujemy. Najpierw olej spłukujemy nie ciepłą wodą, tylko taką letnią wodą. Po czym myjemy raz, drugi raz włosy szamponem i możemy trzeci, ale to już raczej bym nie radziła. I zawsze nakładamy odżywkę zakwaszającą, żeby fajnie ten włos domknąć, bo włos przez olej będzie mocno otworzony, on się nam nie zamknie, więc on będzie bardzo mocno nabłyszczony, więc trzeba jeszcze tą, że tak powiem, końcówkę bardzo mocno nam zakwasić. Moi drodzy, zacznijmy właśnie w domu tą cudowną regenerację, bo olej to bogactwo, tak jak mówią Egipcjanie, płynne złoto. Więc ja też jestem tego samego zdania, więc zacznijmy dbać teraz właśnie o włosy, o regenerację włosów, bo to jest tak samo jak z naszą skórą na twarzy. No nie ma nic piękniejszego jak włosy zdrowe, lśniące, zadbane. Więc moi drodzy, zapraszam Was do olejowania w domowym zaciszu włosów i spotykamy się u mnie na fotelu za jakiś czas. Dziękuję, do zobaczenia. Dobra, poszło jak po spłatce.